Kanale. Dzisiaj chciałam wam pokazać kilka różnych rzeczy na moim kanale i o innych kanałach. Tak. Chciałam powiedzieć o moim kanale, że jeśli dacie łapkę w górę, nagram nowy film. Jeśli wyjdzie już pięć łapek w górę lub na przykład cztery albo trzy, nagram nowy filmik. Albo jak nie będzie, no to nagram, bo na przykład już przez tydzień będzie jedna łapka w górę, to co? No i tak, mój kanał już jest fajny, mi się zdaje, no to jest pewien fajny, mi się zdaje. Do końca nie wiem. E, chciałam też po prostu pokazać kilka rzeczy, więc ja je po prostu przyniosę i będzie okej. Śpiwocia. No i fajnie. Okej. I chciałam bardzo ja tam rzeczy, nie no, nie chodzi o to. I chciałam pokazać, powiedzieć, że są takie Pepsi yy, albo Coca-Cola i są narysowani youtuberzy, w sensie tylko jeden youtuber, Multi. I widzieliście tą reklamę, bo ja nie wiem, chyba widziałam, że Multi był w reklamie, Multi wielkiej. Coś tak podobno słyszałam, że Multi był w reklamie. Bo was i chciałam wam pokazać ręki. One nie prezentują. Nie chcę wam teraz chwilę zbyt może pokażę wam później. Telefon, bo telefonu nagrywam kamerką. Jeszcze nie mam telefonu. I chciałam powiedzieć, że nie wiem dokładnie. Czekaj, zaraz przyjdę. Coś przyniosę sobie z domu albo z korytarza, więc zaraz jestem. Hej, jestem chciała przedstawić taką rękawiczkę. Nie jest taka fajna.
Więc on jest do mycia naczyń, że na nią się wlewa płyn do naczyń i się tak szoruje naczynia, ale fajnie, nawet wygodnie. Moja niebieska łapa w piąteczka. Yy, może w następnym odcinku nagram daily vloga też z koleżankami, yy, więc bądźcie zawsze ze mną i bądźcie zawsze aktywni na YouTube, na Facebooku, na Instagramie i na Snapie. Yy, bądźcie zawsze i podam wam mój numer telefonu, albo wy mi podacie, to ja będę dzwoniła na odcinku do was. Będę wykręcała, albo na Messengerze będę dzwoniła, będę rozmawiała z innymi, tych co mam na Facebooku, na przykład z rodziną, kimś, kimś i kimś. Na przykład z kim, jakimś piosenkarzem, bo mam y, Patryka Szczepaniaka, on jest piosenkarzem. On mieszka ze mną, on ze mną mieszka. On tak ma mało subskrypcji, więc zasubskrybujcie i jego kanał. I dajcie mu zawsze łapkę w górę. Więc najlepiej dobra, ściągnę tą rękawiczkę, bo mnie denerwuje. I bang bang. No to się zaraz nie wysuszy chyba. A to dobrze, w sensie, bo przynajmniej będę miała mydełko. Bym powiedziała, że słabo pachnie, pachnie mączką już. I chciałam wam powiedzieć, że do następnego odcinka, bo nie mam teraz co za bardzo mówić, ale troszkę tam na tym filmiku tutaj będą napisy, bo na tamtym mi się nie udało, że wam pokazywałam to. Nie zapomniałam. Prawie bym wstawiła filmik bez opisu. Oczywiście musiałam anulować przesyłanie i znowu napisać. A było już pięćdziesiąt procent. Teraz chyba jeszcze mi się przesyła, ale sama nie pamiętam. Dobra. To ja będę kończyła. No to cześć! Dobra, no to była focia ostatnia, albo jeszcze ta. Chyba zrobiłam, nie wiem, pa. Więc zasubskrybujcie kanał i łapeczkę w górę.